Słuchajcie. Z tego co wiem, to jest tu taki mały zlot studentów. Otrzęsiny czy coś, ale zlot. I studentów.
A, kotki dwa. Szare bury, obydwa. Jak tam działa?
Aha.
No. To możemy lecieć. Gadki, szmatki, heszki, meszki. Ja tracę swoją godzinówkę. Także, nie przedłużając. Look, I'm your father. Oby mnie zabił. Dobra. Ło, aż mi czepek poszedł. O, dobra. Jeszcze mi tylko kruczek machnie i można lecieć.
Dobry?
Dzień dobry, pan pewnie w sprawie pracy?
To jest.
Świetnie. Szukamy właśnie bramkarza.
No wiem.
To ja na początku mam do pana kilka pytań. W jakich, w jakich i w ilu klubach pan wcześniej stał na bramce?
No dajesz. Co?
W jakich i w ilu wcześniej klubach pan stał na bramce?
E, gościu. Ustalmy sobie coś od razu, żeby nie było nieporozumień. Jedno pytanie naraz.
Przepraszam, przepraszam.
Albo w jakich, albo w ilu, co?
Idź spać, ale więcej nie mów tak. Spadaj.
Kabaret Nomen Omen.
Zaglądam do plecaka.
Rzut.
A tu oho, ho, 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 jaka wielka draka.
O, kanapka.
Serce.
Słuchajcie, słuchajcie, zakochałam się. Ale słuchajcie, to było takie niespodziewane. Przechodziłam koło mięsnego i zobaczyłam go przez szybę. Tak pomiędzy napisem świeża kiełbasa a czynne. Weszłam. Akurat rzucał mięsem. Ale...
Na domiar złego mam problem z syneczkiem. Z Rubensem. No biega po domu i powtarza, że on będzie artystą.
Mój Picasso to samo. Będę malarzem i będę malarzem. On nawet wymyślił, że pójdzie na A S P. A ja chodzę i proszę, dziecko, rzuć A S P. Idź do Legnicy.
Na P W S Z.
Oczywiście.
No dokładnie. A u mnie najgorsze jest to, że wszędzie widzę gołe, grube baby.
W lustrze też? Niewdzięczny ptak. W poprzedniej akcji to jemu próbowałam pomóc. Biedny, w zatłoczonym tramwaju, z podciętymi skrzydłami. Wiesz, jak ludzie nienawidzą tego gatunku.
Co ty zrobiłaś?
Zobaczyłam kanara. Przebiłam się przez tłum, dopadłam ptaszynę, otworzyłam okno i wyrzuciłam, krzycząc: leć, jesteś wolny!
Geniusz. Po co ci ta ekologia?
Jak jedziecie sobie do Ikei, do rodziców, nie? Ty kierujesz, a ty obok. To ty wyglądasz przez lusterko, czy po rondzie nie lisie lis inwalida z polisą w P Z U?
No to czas na małe podsumowanie. Skecze?
Były?
Wyciągnięcie widza?
Było, było, było.
No nie jednego. Spożywanie alkoholu? Było. Spontaniczne reakcje. Ale za to telefon zadzwonił.
Telefon zadzwonił.
Dopisz, dopisz telefon.
Przed wami kabaret Made in China.
Najlepiej zainwestowane dwa złote to jest wózek pod hipermarketem, bo jak nam za długo nie zejdzie na zakupach, nie, no to po zakupach jeszcze cały czas jakiś kapitał mamy, nie? Także...
Przepraszam.
A proszę, proszę. Yy...
Przepraszam pana najuprzejmiej. Się kłaniam.
Dzień dobry.
Czy posiada pan może dwa złote?
Yy... <laughs> Przykro mi. Yy...
Mi też jest przykro. Siostrę mam chorą.
Proszę bardzo serdecznie pozostać na swoich miejscach. Uprzejmie.
Bo nie chce nam się za wami ganiać.
Wszystko, co od tej pory powiemy, może być użyte przeciwko wam.
Nazywam się komisarz Szajbiński. Jestem komisarzem. Dzień dobry, poproszę normalny do Grudziądza na szesnastą siedem.
Dzień dobry. Witam na dworcu P K P. Podróżny, przed zakupem biletu możesz jeszcze zrezygnować. Przemyśl to.
Poproszę normalny do Grudziądza na szesnastą siedem. siedemnasta piętnaście.
Teleexpress. Tak mi dobrze, tak radośnie, bo mam ciebie. Dziękuję ci za to, a dziękuję to merci. Merci, tak podziękuję ci. Merci, że jesteś tu.
Przerwa.
Panie, jaka znowu przerwa?
Na reklamę.
Jezu.
Panie Kaczmarek, ja jestem prawdziwym lekarzem.
Ale nie może być, aniołku. Prawdziwy lekarz to musi być chłop. No, na drzwiach jest napisane gabinet Stanisława Sidło.
To jest gabinet, ja jestem Stanisława Sidło, wszystko się zgadza.
Nic się nie zgadza. Zamknij się! Nic ci nie zrobię! Zamknij się!
Aha! Wszystko widziałem, bo sobie tam za kolumienką kucałem. Stawaj, draniu, będę ratował tą damulkę, będziemy się bić.
Zapraszamy was na sztukę teatralną pod tytułem Romeo i Julia, czyli odrobina liryki z przyrodą w tle. Już chcesz odchodzić? Jeszcze ranek nie tak blisko. To pieśń słowika,
Be.
ale nie skowronka.
Be.
Nie, to skowronek, zwiastunek poranka, więc proszę, pocałuj mnie na pożegnanie.
Be.
Cóż mam ci dać na pożegnanie, mój mi?
Be.
Jędruś! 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 Jędruś!
A co? Oleńka. A co?
Jędruś! Ja ran twoich całować nie godzę.
Wielkie brawa! Słuchajcie, zapraszam również kabaret Nomen Omen i kabaret Bartnicy. Jak mi jeszcze Made in China nie uciekł ze sceny, czas dla fotoreporterów i wielkie brawa dla wszystkich gwiazd dzisiejszego wieczoru.
Dziękujemy bardzo.
Czekajcie, jeszcze Bartników nie ma, spokojnie, pszczółki lecą ostatnie. Dawaj, Mariusz. Jeszcze raz wielkie brawa!